Mity o chrzcie Polski, w które wciąż wierzysz i które trzeba w końcu obalić. Chrzest Polski w roku 966 to moment przełomowy, symboliczny początek państwa polskiego, ale przez wieki narosło wokół niego mnóstwo mitów i półprawd. Dziś obalamy je jeden po drugim, z faktami, kontekstem i konkretem. Mit pierwszy. Mieszko I przyjął chrzest, bo naprawdę uwierzył w nową religię. Nie, Mieszko nie był mistykiem, był strategiem. W tamtym czasie chrystianizacja była narzędziem politycznym. Sąsiednie Niemcy prowadzili brutalne misje chrześcijańskie. Nie prosili, tylko wchodzili z mieczem. Chrzest Mieszka był tarczą przed taką ewangelizacją. Dzięki niemu Polska uniknęła losu Wieletów czy Obodrytów, Słowian znad Łaby, którzy zostali zniszczeni przez niemieckie najazdy pod pretekstem nawracania pogan. Mieszko wybrał chrzest z Czech, nie z Niemiec. To był jasny sygnał. Nie jesteśmy waszym terytorium misyjnym, jesteśmy partnerem. Mit drugi. Chrzest odbył się w Gnieźnie. To popularna legenda, ale nie ma żadnego dowodu, że to prawda. Historycy rozważają cztery lokalizacje. Poznań, bo tam Mieszko miał gród i rezydencję. Ostrów Lednicki, gdzie odkryto baseny chrzcielne. Gniezno, jako późniejsze centrum religijne, a nawet Czechy, bo Mieszko mógł zostać ochrzczony poza granicami. Jedyna konkretna wskazówka. Najprawdopodobniej wszystko odbyło się w Wielką Sobotę roku 966, bo to był typowy dzień chrztów w Europie. Reszta to rekonstrukcja i domysły. Mit trzeci. Polska ochrzciła się jednego dnia. To zupełna fikcja. Chrzest Mieszka to był symboliczny początek, ale chrystianizacja Polski trwała całe wieki. Na ziemiach wschodnich, szczególnie na pograniczu ruskich i litewskich terytoriów, pogaństwo trzymało się mocno aż do XIII wieku. Nie było to też pokojowe przejście. Palono święte gaje, burzono posągi bóstw, niszczono miejsca kultu. Bywało, że lokalne społeczności stawiały opór, a kapłani pogańscy ginęli z rąk misjonarzy lub wojsk książęcych. To nie była duchowa rewolucja, tylko proces systemowego wypierania starej wiary przez nową, często siłą. Mit czwarty. Chrzest uczynił Polskę cywilizowaną. Nieprawda. Polska była już państwem zorganizowanym, z własnym prawem zwyczajowym, systemem plemiennym, wodzami i strukturą daninowo-wojenną. Mieszko nie ochrzcił dzikiego ludu, tylko scentralizowane państwo na progu nowoczesności. Ale chrzest otworzył drzwi do Europy Zachodniej, politycznie i symbolicznie. Pozwolił Mieszkowi zawierać sojusze, prowadzić negocjacje, uzyskać uznanie papiestwa i cesarstwa. To był ruch na arenie międzynarodowej, nie tylko duchowej. Mit piąty. Chrzest był początkiem chrześcijańskiej Polski. Również nie do końca. Mieszko ochrzcił się, elity też, ale lud długo trwał przy starych wierzeniach. Często było tak, że obok siebie funkcjonowały dwa porządki.
chrześcijańskie świątynie i pogańskie rytuały. Nawet wiele lat później biskupi skarżyli się, że ludzie czczą drzewa, ogień, wodę i kamienie. To, co my nazywamy chrystianizacją Polski, było powolną transformacją kulturową, która trwała do czasów Kazimierza Odnowiciela, a w niektórych rejonach nawet dłużej. Wniosek? Chrzest Polski to nie bajka o narodzie, który jednego dnia stał się święty. To historia o przetrwaniu, dyplomacji i geopolityce. Mieszko rozumiał jedno: lepiej przyjąć chrzest i sojuszników, niż czekać na miecz. A to, że dziś żyjemy w państwie z tysiącletnią tradycją, to właśnie dzięki takim decyzjom. Zostaw suba i lajka, jeśli chcesz więcej historii, które obalają szkolne mity i pokazują, jak było naprawdę.